Cześć, Łukasz z tej strony, firma Wally. Dojechaliśmy dzisiaj do takiej pięknej lokalizacji i będziemy robić druk ścienny. Pokażemy, co robimy, jak będziemy odpicowywać kolejną ścianę, czyli jak ze smutnego pomieszczenia zrobimy coś ciekawego. Do zobaczenia. Wojtek pilnuje maszyny. Właśnie skończyliśmy realizację. Zajęło nam to około czterech godzin. No i efekt możecie zobaczyć sami. Na poprzedniej relacji widzieliście podsumowanie całej tej pracy, którą wykonaliśmy. Druk ścienny, który robimy, to jest tak naprawdę wisienka na torcie tej całej realizacji. Jako klienci dajecie nam ścianę, zaufanie i obdarzacie nas, nas takim zaufaniem, że nie zepsujemy wam ściany, że zrobimy to w sposób po pierwsze profesjonalny, po drugie czysty, po trzecie nikt z waszych klientów czy waszych znajomych nie będzie wam, was się pytał, co to za grafikę, co to za syf wydrukowaliście sobie na ścianie, więc zdajemy sobie z tego sprawę, że oprócz tego, że dajecie nam swoją ścianę, to obdarzacie nas dużym zaufaniem. Dlatego tak dużo wkładamy serca i pracy w to, żeby znaleźć odpowiednie grafiki, pomóc wam w tym, zrobić wam wizualizację i żeby ta decyzja była przemyślana. To, że przyjeżdżamy i drukujemy w jeden dzień, to jest super robota. Natomiast cała ta nasza praca odbywa się od naszego telefonu. Dzień dobry, jak możemy wam pomóc?